Tutaj, kochani, się nam taka perełka trafiła. Bardzo ładny kościół. Oczywiście obejrzymy go dookoła. Jak wygląda. Tutaj dzieci się bawią na bardzo oryginalnej, starej karuzeli. Ale piękny. Nie zdążyłem się zagłębić, jak się nazywa. Ale zaraz sprawdzimy. Podbiegnę troszkę, żeby nie zanudzać. Panie jakieś już obserwują. Leci Smagolini kamerzysta. Bonjour, madame. Ale piękne. Bardzo piękne. Może uda nam się wejść do środka. Zobaczymy. Tak wygląda od strony centralnej. No naprawdę perełka. Widzimy wszystkie elementy takie malutkie, wykonane z drobiazgowym, z drobiazgową dokładnością. No piękny. Piękny, naprawdę. Niestety mamy zakaz wejścia tą stroną, ale możemy wejść drugą stroną.